Witam serdecznie. Nazywam się Marcin Sypuła. Dzisiaj pokażę, jak przy pomocy sztucznej inteligencji przygotować bilans na podstawie wykazu kont z ich saldami. Mając dwa odrębne źródła danych, możesz zastanawiać się, jak je połączyć. Na przykład pierwszy plik to arkusz Excel z poszczególnymi pozycjami bilansu i przypisanymi do nich kontami, a drugi to plik zaciągnięty z systemu księgowego z saldami kont. Do połączenia danych z tych dwóch źródeł można wykorzystać funkcję Wyszukaj pionowo. Ja pokażę, jak to zrobić, ale wykorzystując narzędzie Power Query i Power Pivot. Pozwoli mi to na analizę danych z kilku źródeł i wygenerowanie tabeli przestawnej z zastosowaniem danych z obu plików. Wynik porównam do danych wygenerowanych przy użyciu sztucznej inteligencji. Tak więc w drugim kroku wykorzystam narzędzie sztucznej inteligencji, aby przygotować bilans z wykorzystaniem tych samych danych źródłowych umieszczonych w dwóch plikach Excel.
Tutaj mamy dwa pliki. W pierwszym jest bilans, mamy podział na aktywa, pasywa, na pozycje bilansowej przypisane numery kont, a w drugim pliku o nazwie salda są poszczególne numery kont, ich nazwy oraz per saldo do bilansu. Teraz w nowym pliku użyjemy funkcji Power Query, żeby pobrać dane z tych dwóch plików. Najpierw dane z bilansu. I następnie pobierzemy dane z pliku salda. Mamy już wszystkie dane zaciągnięte z tych dwóch plików. Teraz możemy stworzyć tabelę przestawną <clears throat> w Power Pivot. Widzimy, że te dane zostały zaciągnięte. Teraz stworzymy powiązanie między tymi dwoma tabelami. Wspólnym elementem jest numer konta i teraz tworzymy tabelę przestawną, wykorzystując jednocześnie dane z obu plików.
Czyli tworzymy sobie zestawienie pozycji bilansowych i łącznych kwot, które wynikają z sald kont. Tutaj jeszcze pokażę, ile wyniosą aktywa i pasywa, a później porównamy ten wynik do tego, co zrobię przy użyciu sztucznej inteligencji. Teraz wykorzystuję narzędzie sztucznej inteligencji, gdzie wpisuję polecenie. Wspólnym elementem obu plików jest numer konta. W pliku bilans przypisano poszczególne numery kont do pozycji bilansu. W pliku salda do poszczególnych numerów kont przypisano ich wartość per saldo. Proszę przygotuj bilans, czyli zestawienie wartości poszczególnych pozycji bilansu z uwzględnieniem wartości per saldo poszczególnych kont. I dodałem dwa pliki, w których są te dane. Tutaj widzimy, że narzędzie rozpoznaje dane w poszczególnych plikach i podaje wynik tej operacji. Mamy już poszczególne pozycje bilansowe i wartość. Tutaj jeszcze wskazuję, żeby pisać po polsku. No i wskazuję także, żeby obliczyć wartość aktywów, pasywów. No ale tutaj nie dogadaliśmy się. Jeszcze raz zadaję pytanie, jaka jest suma aktywów i pasywów. I tu już otrzymujemy prawidłową odpowiedź. Proszę także o przygotowanie pliku o nazwie bilans ostateczny. Dostaję linka do tego pliku i go otwieram. Pobieram ten plik. I to jest ten pobrany plik, mogę go otworzyć. I tutaj możemy zobaczyć, że wynik tych działań jest identyczny z tą pierwszą metodą, którą zrobiłem w Excelu. Suma aktywów i suma pasywów równa się 66 600 zł, czyli efekt jest identyczny.